Cześć wszystkim, witajcie w Wirtualnych Dinozaurach w wersji o nowościach, jakie znaleźliśmy ostatniego czasu w tak zwanych internetach. E, mamy tu krótką listę, e, może zaczniemy od tych, co tam wiszą u Piotra. Piotrze, co tam przygotowałeś dla nas?
A mamy parę informacji ze świata A I. Wiadomo, A I jest to bardzo teraz gorący temat. I okazało się, e, że e, pan Elon Musk e, wycofał pozew, który pozywał OpenAI. O co tu chodziło? Chodziło o to, że on pozwał OpenAI dlatego, że z platformy non-profit zmienili swój styl biznesowy na, na firmę, która produkuje A I po to, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy. Czego nie wiecie być może, a może wiecie, Elon Musk był założycielem OpenAI. I w, tysiąc, w dwa tysiące osiemnastym roku próbował przekonać zarząd OpenAI, żeby pozwolili wykupić firmę Tesli. To się nie udało. Tesla nie zakupiła OpenAI i Elon Musk odszedł. Rozstał się, nie znam dokładnie szczegółów, czy to było rozstanie takie po dobroci, czy nie. W każdym razie rozeszli się. No i teraz właśnie Elon Musk powiedział, że wizja OpenAI bardzo się różni od tego, jaką on miał wizję i to miał być non-profit, a oni idą na profit i to jest nie w porządku. Natomiast firma OpenAI szybko udostępniła maile pana Muska, gdzie w mailach sam wykazuje potrzebę zarabiania.
O.
Więc tutaj prawnicy jednak polegli i wycofali swój, swój pozew. Natomiast co, co rozjuszyło jeszcze, mi się wydaje, Elona, to jest to, że Apple zaczął uśmiechać się w stronę A I i prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie oni ogłosili to, że będą integrować OpenAI ze swoim O S iOS na, na iPhony, aby wspomóc działanie Siri. I teraz powstaje także dylemat, nie do końca niesłuszny, kto będzie posiadał te dane. Apple zapowiada, że dane z ich telefonów nie będą opuszczać Apple'a. No ale jak? Eee, jak, jak będą to dzielić, dzielić się tym modelem?
No
No to to jest właśnie bardzo ciekawe i, i, no, no i nie, nie wiem, nie wiem co o tym myśleć z, po, z poziomu security. Eee, zobaczymy. Eee,
Ale nie będą opuszczać Apple'a.
Wiesz co, w, w, no w pewnym sensie Apple już ma wszy-, wszystkie twoje dane, tak?
No.
Jakiś czas temu było głośno.
Znaczy moich nie ma akurat, bo ja, ja nie używam Apple'a, ale wiem, o co ci chodzi, tak.
Mhm.
E,
Tak, tak, ale w sensie osoby, które używają. Jakiś czas temu było głośno, afera była, że mieli jakiegoś buga, że zdjęcia, które były skasowane, nagle ci wracały na, na, na Apple'a.
Tak, chodzi o to...
Więc no to, to gdzieś, gdzieś tam jest, tylko w tej chwili chcą to wykorzystać do, do sztucznej inteligencji, tak jak każdy, no, szuka danych.
Apple. Tak, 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 tak. Tylko że teraz oprócz Apple'a będzie się dzieliło to z OpenAI, a nie wiadomo, z kim się OpenAI dzieli. Wiesz, to jest troszkę wychodzi poza, poza granicę kontroli jakiejkolwiek, więc to jest ta obawa, że kto jeszcze?
To jest, to jest to, co, to jest to, co, to jest to, co mówiliśmy w naszym odcinku odnośnie A I, tak, że jeżeli wrzucasz tam jakieś dane i ktoś dobrze zrobi prompta, prompta, to może wyciągnąć te dane z drugiej strony.
Apple, A I? Tak.
Tam chyba był przykład Sony. To ja dorzucę do tego jeszcze newsa związanego z Adobe. Adobe zmieni, zmienia w ostatnim czasie, czy tam chce zmienić, nie wiem, czy to dojdzie finalnie do skutku, warunki użytkowania swoich produktów, Term of Use. Jest tam taki punkcik, gdzie w skrócie można powiedzieć, że użytkownicy udzielają firmie, czyli Adobe, bezpłatnej licencji na użytkowanie, reprodukowanie, publiczne wyświetlanie i tworzenie dzieł pochodzących w oparciu o stworzenie przez, stworzone przez siebie treści. Czyli użytkownicy tworzą treści, oni mają do tego dostęp i Adobe może tam to jakoś, w jakiś sposób reprodukować. Dla mnie wprost to brzmi jakby tak samo jak Apple, chce mieć dane, które później będzie mogło karmić swoją sztuczną inteligencję, żeby stworzyć swój, swój model.
No, uratują to.
Więc tak jak mówię, wszyscy duzi gracze szukają danych, najlepiej za darmo, po to, żeby wyszkolić swoje modele e, sztucznej inteligencji. No i tutaj, że tak powiem, duże, duże, duże e, larum się zrobiło, bo no, mimo wszystko Adobe jest tym programem, który jest używany przez wielu profesjonalistów, chociażby do tworzenia, nie wiem, jakichś logo, grafik związanych, nie wiem, z grami, związanych z nowymi produktami, które no po prostu nie mogą nigdzie wypływać, nawet w jakiejś reprodukowanej formie. To są po prostu umowy o zachowaniu poufności, N D A i tym podobne. Ciekaw, ciekaw jestem, czy, czy się, czy się ulegną.
No wiesz co, to jest tak,
No, to jest że może oni po prostu, wiesz, w wersji płatnej ja sobie tego nie, nie, nie wyobrażam, nie? Chyba że wydadzą w jakąś wersję community. Nie za darmo. No to <clears throat> wtedy może.
Wiesz co, też o tym pomyślałem.
znaczy
Dajemy ci narzędzie, ale wszystko, co tworzysz, to my też możemy wykorzystać, ale to się pojawiło w tych produktach no, komercyjnych. No, tak.
Wow.
zależy jak będą, jak to będą używać, bo ponieważ jeżeli będą karmić, karmić, uczyć tą sztuczną inteligencję, no to to nie ma prawa wypłynąć nigdzie, tak? Chyba gorzej, jeżeli będą chcieli z tego zrobić jakąś korzyść, nie wiem, e, na przykład używać e, twojej grafiki do generowania czegoś nowego. No nie, nie, nie wiem tutaj.
Kurde, ale
E, kij ma zawsze dwa końce.
korzyść już dla nich jest taka, że my jakby ktoś, kto kupuje ich produkt, produkt im płaci, nie? To powinno im starczyć, a teraz biorą więcej niż dotychczas.
Tak.
<laughs> Więc to ciekawe. Co dostaniemy w zamian?
W zamian dostaniesz to, że możesz im dać za darmo swoją pracę i swo-, swoje I P.
No, przecież.
Ciekawe. Ale to też zmienia, ta, jakby ta informacja zmienia, albo daje takie żółte, czy może nawet czerwone światło nam wszystkim, że będzie trzeba chyba zacząć czytać te umowy licencyjne, które się przeklikiwało. <laughs> Często.
Mhm.
E, jeszcze bardziej, nie? Jak ktoś.
Był taki bardzo dobry odcinek South Park właśnie o tym, jak ludzie nie czytali i klikali i później firma przyszła i zaczęła egzekwować to, co było w zapisie e, końcowym, a tam były niefajne, niefajne rzeczy, także e, trzeba poszukać odcinka South Park.
No.
E, zostając, zostając jeszcze z A I, Dell i Nvidia ogłosiły tworzenie fabryk A I. Co to znaczy? To znaczy, że będą mieli bardzo dużo komputerów, bardzo dużo kart graficznych i e, procesorów i no, będą tworzyć farmy A I, do którego jakiś mały właściciel biznesu będzie mógł sobie przyjść i poprosić ich o pomoc w tworzeniu własnych modeli.
Może to też jakaś taka nowa ścieżka, specjalizacja dla ekspertów, specjalizacja w sprzęcie A I. Wow.
Może to będzie chmura A I, czyli tak jak mamy, wiesz, A W S czy, czy Azure, to będzie chmura A I.
O!
Nie masz własnej infrastruktury, ale masz A I as a service.
Mm. Mnie trochę to przeraża w kontekście ten tak zwanego greenopsu i dbania o środowisko, bo A I zżera mnóstwo prądu i, że tak powiem, przepala waty na, na potęgę. Więc z jednej strony można się cieszyć, że będzie takie centralne środowisko, które będzie to robiło raz i będzie lepiej utylizowane, a z drugiej strony no, generalnie będzie to przepalało, tak więc.
A a propos GreenOpsu, bo właśnie jeszcze jedna informacja mi się przypomniała, jest to najnowszy update Microsoftu, gdzie, uwaga, Microsoft zrobił, że update'y są teraz świadome zużycia twojego dwutlenku węgla. Czy <laughs> ja się trochę śmieję, ale to znaczy, to znaczy to, że twój, one są świadome tego twojego śladu węglowego.
Co to, co to znaczy? <laughs>
Z nowym, z nowym update'em e, system Windowsa powinien rozpoznać, jak używasz swój komputer i dostosować zasilanie prądu w ten sposób, aby było ono jak najmniejsze.
O.
Także to jest tak, tak zwany, bardzo jest chwytliwy ten, ten slogan.
O.
Windows Update is now carbon aware. Także <laughs>
Okay.
A to nie jest po prostu jakiś z, zbalansowany profil użycia energii w twoim komputerze, tylko że z...
tak, dokładnie to będzie tak. Dokładnie to oni dokładnie tak. To oni będą się zarządzać tym profilem zużycia energii, tam y, pozrobili jakieś zmiany i, i to ma być właśnie to. W każdym razie szumnie, szumnie i, i na hype, jak zawsze.
Może,
No, już, już, już się bałem, że Microsoft będzie donosił do jakiegoś Ministerstwa Ochrony Środowiska na ciebie, że nie wyłączasz
Podczas użytkowania będzie klawiaturę wyłączał.
A może być niedługo.
laptopa na noc. <laughs>
O, też może.
Niedługo może być.
Albo będzie wyłączał właśnie, nie?
E,
Słuchaj, nieużywany. Na po prostu.
tak, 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 tak. Będziecie wykrywać i będziecie pyk waliło.
To ja jestem nacenzurowanym, bo praktycznie w ogóle nie wyłączam.
No to, to.
A, no jeszcze mają.
E, witaj w klubie też.
Dobra, co tam mamy jeszcze ciekawego?
Mam jeszcze ciekawą rzecz, taką nie, ze świata gier. E, okazuje się, że y, producenci konsol do gier zaczynają wycofywać y, swoje wsparcie dla platformy X, to znaczy integrację. E, I można by myśleć, że to chodzi o może o samego Elona Muska albo jego podejście. Wydaje mi się, że to są jednak koszty związane z tym. Ostatnią konsolą, która właśnie wycofała się z, z tej platformy, jest to Nintendo Switch. I tutaj jest wspomniane, że A P I do Xa dla Enterprise Customers, czyli właśnie dla firm, które, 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 które chcą integrować, wynosi czterdzieści dwa tysiące dolarów miesięcznie.
Mhm.
Okej.
Także taka integracja,
Oni zmieniali, zmieniali te warunki licencjonowania swojego A I.
tak, tak. I, i to, i to, i mi się wydaje, że to, to jest powodowane.
No więc
E, natomiast na przykład Microsoft nie wspomniał e, o A P I, tak samo jak Sony, ale no to wiadomo, że jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze.
no możliwe, nie? Tak, ciekawe. Ja się zastanawiam, czy w ogóle ktokolwiek z tego korzystał. Nie wiem, ja nie znam tego rynku, rynku growego na tyle, żeby powiedzieć, że masz konsolę i rzeczywiście potrzebujesz tej integracji z dawnym Twitterem, teraz X-em.
Um,
No chyba, że wiecie,
na, na Switchu nie jest.
no. Chyba nawet w konsoli tutaj, nie wiem, też mamy tego Xboxa, to nie wiem, czy tam nie można czegoś od razu robić, że właśnie robi się zrzut ekranu i można gdzieś wrzucić na social media. Może tutaj tak to działało, no ale jak to kosztuje taką kartę?
Tak to właśnie jest.
Mm. No.
Dobra, Piotrek, dawaj, może coś jeszcze? <laughs>
Nie, to było wszystko, co, co, co przygotowałem w tym tygodniu. A myślę, że to dosyć ciekawe newsy, zwłaszcza ta wojna A I i zwłaszcza wojna Elona Muska z OpenAI. E, mi się wydaje, że to jest jedna inwestycja, którą on bardzo żałuje, że, że nie pociągnął i przestrzelił to. E, później doszedł do tego Microsoft, on to zainwestował. I to jest ciekawa rzecz, że tak naprawdę jest dziecko Microsoftu teraz, który Microsoft wypuszcza to do Apple'a. E, no jest to niesamowicie coś, e, tutaj ma coś na rzeczy, powiązania jakieś.
Mhm.
Natomiast, tak jak mówiłem, myślę, że, że Muskowi to staje żyła, w że nie on to chwycił i nie pociągnął tego do końca. Także to jest, to jest ciekawa scena, będę, będę na pewno obserwował, będę, będę was informował, jak się sytuacja rozwija dalej.
Tak jest, tak jest. Także dziękujemy za wysłuchanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Co jeszcze mogą robić? I, i komentować.
Komentować. O.
Komentować.
Tak jest. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.
Cześć.
Cześć, hej.